Myślimy scenariuszem, czy scenariusz to jest zachowanie rynku, że rynek może na przykład, co rynek może zrobić? Może zrobić tak naprawdę cztery rzeczy, jak jesteśmy w jakimś punkcie. Cena może wzrosnąć, prawda? Jeżeli na dwóch TF-ach wyższych mamy, że cena rośnie, jesteśmy w trendzie wzrostowym i cena nam zaczyna rosnąć, no to wiemy, że coś się dzieje, to możemy, dajmy na to, jeżeli jest sygnał z naszego systemu, to możemy sobie wejść. Cena może spaść, no więc na dwóch TF-ach wyższych mamy trend wzrostowy, a cena nam spada. No, nie łamane przez nie, prawda? Generalnie nie. Cena może wejść w konsolidację. No i teraz, jeżeli jest wyraźnie konsolidacja, na dwóch TF-ach mamy wyższy, mamy sygnał, no to pytanie, czy powiedzmy, jak się cena zachowa w tej konsolidacji, czy się czasami nie odbije na przykład od górnej granicy. I czwarta rzecz, którą może zrobić cena, czyli może spaść, wzrosnąć, zrobić konsolę, cholera wie co. Jak jest cholera wie co, no to po prostu jest cholera wie co. To jak nie rozumiemy, nie wiemy, co się dzieje, nie rozumiemy tego, co to po prostu jest pozycja poza rynkiem. Czyli generalna zasada jest taka, że my myślimy scenariuszami, co może zrobić rynek i jeżeli rynek to zrobi, to ja się w tym momencie dołączę. Bo na przykład rynek powinien zakończyć korektę, odbić się gdzieś i zacząć na przykład rosnąć. I w tym momencie, jak zaczyna rosnąć, ja dostaję sygnał ze swojego systemu, ok? Czyli co mamy? Na dwóch TF-ach mamy wyższych mamy trend wzrostowy i tu jakaś korekta się najwyraźniej skończyła, bo widzę, że rynek zaczyna ruszać, zaczyna cena rosnąć. Mam sygnał z mojego systemu i w tym momencie wchodzę. Czyli z tych wszystkich czterech scenariuszy, wzrost, spadek, konsola, cholera wie co, zaczyna się realizować wzrost. Więc to jest taka po prostu za tym logika, czyli myślimy, co może zrobić rynek i potem patrzymy, gdzie jest nasz sygnał, gdzie ewentualnie będziemy mogli się bezpiecznie dołączyć. Myślenie scenariuszami pozwala nam wstępnie przygotować się do zagrania, bo popatrzymy sobie na rynek, popatrzymy, gdzie będziemy mogli się dołączyć i po prostu spokojnie czekamy, aż rynek tam dojdzie albo nie dojdzie. Jak nie dojdzie, no to mamy jeszcze powiedzmy jakieś inne zagrania, na które możemy sobie poczekać. Oznacza to wszystko, że jesteśmy lepiej przygotowani, że nie jesteśmy niewolnikami, że tam coś się gdzieś tam się wydarzy, nie tylko my wiemy, gdzie cena tam może dojść za jakiś czas, więc nie wiem, mamy wolne, możemy sobie zająć się czymś innym. To wszystko oznacza mniejszy stres. I takie myślenie scenariuszami, co może zrobić rynek, daje więcej czasu na przemyślenie. Czyli czy longa, czy shorta. Oczywiście z tym założeniem, że no, Gramy z trendem i gramy po prostu z trendem na dwóch wyższych TF-ach, czyli <laughs> longa gdzie, shorta gdzie, co się musi wydarzyć? No musi się najpierw tam trend odwrócić, żebyśmy mogli zagrać pozycję, prawda, przeciwną. Ale generalnie mamy znacznie więcej czasu na przygotowanie. Jeżeli mamy znacznie więcej czasu na przygotowanie, to nasze pozycje są lepsze, są lepiej przemyślane. I jestem ogromnym przeciwnikiem tego, takiego właśnie bardzo mechanicznego podejścia do rynku i bardzo mechanicznego podejścia do systemu typu